Yo jeden raz bo sprzęt rozjebany Jedna próba kurwa, ja yeah. hey. yeah. Ej To był niebezpieczny czubek W kieszeni miał krajówę, a zapaski miał gazówę Telefony do góry w chłopaki jechali suwe Musi wypłacić gotowe Trochę drogie, ale takie lubię Chciałem wbić na posiadówę Znają mnie, bo robię rap, znają mnie, bo jestem czubem Chciałem wyjść na posiadówę Znają mnie, bo robię rap, znają mnie, bo jestem czubem Wyciąłem jej dobry numer Latamy po Gdańsku upierdoleni z kunem. Dobry wieczór państwu, dzisiaj opijamy furę I się nie pierdolę w tańcu, bo nawet tańczyć nie umiem Nie chciałem być sławny, bo mnie rozpoznają szmule Śmieszne tatuaży mają i chcą mi stosunek Obrzydza mnie dziwka, więc sobie dwie baki sunę Obwodnica, Trójmiasto, zmieniam położenie, chcę ratunek Cześć, to ja, a to moja styluwa. Lubię kiedy słucę dupę obciskami miniowa Lubię kiedy mogę czerpać inspiracje z was Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Cześć, to ja, a to moja styluwa. Lubię kiedy suce dupę obciskami miowa Lubię kiedy mogę czerpać inspiracje z was Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Ale zasłoniła twarz Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz ale zasłoniła twarz. twarz. Pokażę całe ale zasłoniła twarz. Nie śmiałam, nie śmiałam, nie pytam. Nie, nie śmiałam. Nie pyta czy zapalę trochę gandzi Stoimy na parkingu a bagażnik jest otwarty Mój ziomek jest wczuty Podkręca sobie te lalki Ja w sumie wyjebane jestem skuty jak albandi Czas na minuwa na dupie w jakieś kwiatki Tak samo nieśmiało pyta mnie Czy lubię zabawki To mało lata taka co lubi zatańczyć Jesteś tu obca ale my jesteśmy braćmi To nie teatrzyk dla dziwek i gnojów Jesteś za moda Spierdalaj do domu Wiem że to dziwne bo nikt ci nie odmawia Ale powiedz reszcie dziwek że kukoczki go nie pozdrawia tu wiedziemy szybki przelot autostrada Prawa strona hałas, lewa strona odpowiada Lubię kiedy cała sala buja w rytmie hip-hop Robię dla was muzy, ale daj mi spokój dziwko Znowu podkręcam mnie na jeba na pary Cześć o to ja i ty hey, robię na nas szybko Cześć o to ja, a to moja styluwa. Lubię kiedy sucę dupę obciskami wa Lubię kiedy mogę czerpać inspirację z was Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Cześć o to ja a to moja styluwa. Lubię kiedy sucę dupę Obciskami niuwa Lubię kiedy mogę czerpać inspirację z was Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Ale zasłoniła twarz Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Ale zasłoniła twarz Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz